Zadanie czwarte. Klient wpłacił do banku na trzyletnią lokatę kwotę w wysokości jakieś K0. Po każdym rocznym okresie oszczędzania bank doliczy odsetki w wysokości 6% od kwoty bieżącego kapitału zgodnie z procentem składanym. Po 3 latach oszczędzania w tym banku na koncie będziemy mieli. No tutaj z karty wzorów możemy <clears throat> wziąć sobie taki wzorek. Tu widzimy procent składany. My mamy 3 lata, czyli nasze n to będzie 3. Oprocentowanie, czyli P wynosi 6. No i zapiszmy ten wzór, czyli K3, czyli tak jakby po 3 latach będziemy mieli K0 razy 1 dodać 6 podzielić na 100 do potęgi trzeciej. To się równa K0 razy 1 plus 6 setnych, to możemy zapisać jako 1,06 do potęgi trzeciej. Zobaczmy, czy mamy taki wzór. Jest to odpowiedź A.